Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w świecie pełnym połączeń i social mediów tak wielu mężczyzn nadal czuje się niesamowicie samotnych? Witamy Cię w miejscu, gdzie otwarcie rozmawiamy o tym, co trudne, prawdziwe i czasem pomijane. Dziś poruszymy temat, który niejednokrotnie był ignorowany – samotność mężczyzn w XXI wieku. W erze aplikacji randkowych, non-stop online i idealnego życia na Instagramie, dlaczego tylu facetów doświadcza izolacji i braku prawdziwych więzi? Jak to możliwe, że człowiek otoczony tysiącami znajomych online może czuć się bardziej sam niż kiedykolwiek wcześniej? To pytanie warto postawić na poważnie, bo samotność nie jest tylko uczuciem, to problem, który wpływa na zdrowie psychiczne, fizyczne, a w efekcie na całe społeczeństwo. Nie będziemy dzisiaj serwować suchych danych bez emocji. Opowiemy historie, które poruszają do głębi, przedstawimy badania, które pokazują prawdziwy wymiar tego zjawiska i spróbujemy zrozumieć, co za tym wszystkim stoi. Zacznijmy od tego, czym tak naprawdę jest samotność. To nie jest tylko brak osób wokół. Możesz być na imprezie wśród tłumu, a czuć się, jakbyś był na pustyni. Samotność to brak głębokiego połączenia z innymi ludźmi, brak poczucia, że ktoś cię naprawdę rozumie i akceptuje takim, jakim jesteś. I choć każdy może jej doświadczać, statystyki pokazują, że mężczyźni mierzą się z nią szczególnie mocno. Według badań z 2023 roku w USA ponad 20% mężczyzn w wieku 18-35 lat nie ma bliskiego przyjaciela, z którym mogliby szczerze porozmawiać o swoich problemach. W Polsce jest podobnie, choć mniej dokładnie zmierzone. Raporty wskazują, że młodzi mężczyźni rzadziej szukają wsparcia emocjonalnego niż kobiety. Ale dlaczego tak jest? Wielu z nas wychowywało się w przekonaniu, że męskość to twardość i samodzielność. Chłopaki nie płaczą, weź się w garść, bądź silny. To frazy, które wdrukowano nam od dzieciństwa. Ta presja nie pozwala pokazać słabości, bo to równa się porażce w grze o męskość. Dodaj do tego zmieniający się świat. Kiedyś relacje budowało się naturalnie, twarzą w twarz, na podwórku czy w pracy. Dziś dużo łatwiej jest uciec w ekran telefonu niż wyjść i porozmawiać. Media społecznościowe często zaś potęgują poczucie izolacji. Widzisz tam tylko idealne chwile innych, a to potęguje poczucie, że u ciebie coś jest nie tak. Ale to nie koniec. Rola mężczyzny zmienia się jak kalejdoskop.
Teraz musisz być zaradny, silny, ale też wrażliwy. Wszystko jednocześnie. Idealny facet, który nie istnieje, a presja ta może być przytłaczająca. I kiedy już spróbujesz otworzyć się i powiedzieć, co cię trapi, często słyszysz: ogarnij się, inni mają gorzej. To zamyka drogę do rozmowy i zostawia wielu samych z ich emocjami. Przyjrzyjmy się teraz konkretnym przykładom z życia. Mateusz, 29 lat, Warszawa. Z zewnątrz facet spełniony. Praca, mieszkanie, samochód. Ale za zamkniętymi drzwiami? Pustka i brak prawdziwych relacji. Na forum napisał: wracam do domu i czuję się, jakbym był niewidzialny. Mam znajomych, ale nie takich, z którymi mógłbym porozmawiać o tym, co naprawdę mnie boli. Jego historia nie jest wyjątkiem. Kuba, 34 lata, singiel z Krakowa, próbował randek online. To jak casting, każdy szuka ideału, rozmowy są puste, a spotkania kończą się po godzinie, bo nie ma chemii. Jego zdaniem nikt dziś nie chce budować prawdziwych więzi. Wszyscy wolą szybkie wrażenia. To tylko wierzchołek góry lodowej. Samotność to brak bliskości, prawdziwych emocji, poczucia bycia rozumianym. Mężczyźni często czują, że muszą udawać, grać role, których nie chcą. Ale pod maską bywa strach i potrzeba bliskości. Co można z tym zrobić? Przede wszystkim zacząć rozmawiać. W Polsce coraz popularniejsze stają się męskie grupy wsparcia, przestrzenie, gdzie faceci mogą być sobą bez oceniania. W dużych miastach jak Warszawa czy Wrocław spotkania takich grup rosną w siłę. To miejsca, gdzie można powiedzieć: boję się, że nie daję rady i usłyszeć: nie jesteś sam. Czy kiedykolwiek poczułeś się samotny mimo tego, że masz znajomych? To pytanie, które wielu mężczyzn sobie zadaje, ale rzadko na głos. W świecie, w którym żyjemy, samotność stała się paradoksem. Jesteśmy ciągle podłączeni do internetu. Mamy dostęp do setek ludzi na mediach społecznościowych. Aplikacje randkowe oferują dziesiątki potencjalnych znajomości, a jednak rośnie liczba facetów, którzy czują się odizolowani, niezrozumiani i niewidzialni. Ale czym właściwie jest samotność? To nie tylko stan fizycznego bycia samemu. Możesz być w tłumie, otoczony ludźmi, a czuć się jak na bezludnej wyspie. Samotność to brak głębokich więzi, brak poczucia, że ktoś naprawdę cię rozumie i akceptuje. To miejsce, gdzie możesz być sobą bez masek i udawania.
Statystyki mówią same za siebie. W badaniach przeprowadzonych w USA w 2023 roku aż 21% mężczyzn w wieku 18-35 lat przyznało, że nie ma bliskiego przyjaciela, z którym mogliby porozmawiać o swoich uczuciach czy problemach. W Polsce, choć dokładnych danych jest mniej, raporty z Fundacji Masculinum z 2024 roku potwierdzają, że młodzi mężczyźni rzadziej niż kobiety szukają wsparcia emocjonalnego. Dlaczego tak jest? Pierwszy powód to stereotypy i kulturowe oczekiwania wobec mężczyzn. Mężczyzna ma być silny, chłopaki nie płaczą. To frazy, które wpajano nam od dzieciństwa. Pokaż słabość, a stajesz się słabym. W kulturze, w której siła fizyczna i emocjonalna są ściśle powiązane z poczuciem własnej wartości, wiele osób po prostu boi się pokazać, że jest wrażliwy. Drugi powód to zmiany społeczne i technologiczne. Kiedyś relacje budowało się naturalnie, w pracy, na podwórku, w sąsiedztwie. Dziś większość kontaktów przeniosła się do sieci, gdzie relacje bywają powierzchowne i ulotne. Media społecznościowe pokazują życie innych w wersji idealnej, wyretuszowanej, co potęguje poczucie izolacji i porównywania się na niekorzyść. Historie, które słyszymy od mężczyzn, często powtarzają się. Mateusz, 29 lat, pracuje w korporacji, ma ładne mieszkanie, samochód. Z zewnątrz wygląda na kogoś, kto ma wszystko. A jednak na forach internetowych pisze, że po powrocie do domu czuje się samotny, że nie ma prawdziwych rozmów, nie ma kogoś, kto naprawdę go zna i rozumie. Kuba, 34 lata, singiel z Krakowa, opisuje randki online jako casting. Wszystko jest powierzchowne, nikt nie chce budować głębszych relacji. Ludzie ghostują bez słowa, spotkania trwają chwilę i kończą się brakiem chemii. Jego doświadczenia są dowodem, że współczesne związki często są ulotne i pozbawione głębi. Ta samotność podsyca frustrację, lęk i niską samoocenę. Wielu mężczyzn nosi maskę tego, który ma wszystko pod kontrolą, ale pod spodem kryje się niepewność i potrzeba bliskości. Co można z tym zrobić? W Polsce powstaje coraz więcej męskich grup wsparcia, gdzie faceci mogą otwarcie rozmawiać bez obaw o ocenę. To przestrzeń, gdzie można powiedzieć: boję się, że nie dam rady i usłyszeć: nie jesteś sam. Takie grupy to krok w kierunku zdrowia emocjonalnego i prawdziwych relacji. Testosteron i jego rola w dzisiejszym świecie. To nie tylko emocje i kultura, ale także biologia ma znaczenie. W ostatnich dekadach poziom testosteronu u mężczyzn spadł drastycznie, nawet o 30-40%. To nie tylko kwestia starzenia się organizmu, ale wpływ wielu czynników. Stres, zanieczyszczenia, styl życia, dieta, brak ruchu.
Testosteron to hormon, który odpowiada za energię, motywację, pewność siebie i chęć do działania. Gdy jego poziom spada, wielu mężczyzn odczuwa znużenie, brak chęci do życia, problemy z koncentracją, a nawet depresję. To zjawisko ma szerokie konsekwencje. Wpływa na relacje rodzinne, społeczne, a także gospodarkę. Mniej pewni siebie, mniej energiczni faceci mają trudności z podejmowaniem ryzyka, inicjowaniem zmian i budowaniem własnego życia.